Witam Państwa, tutaj Malpiszon Tipac i dzisiaj otwieramy sobie ten czekoladkę z kalendarza adwentowego, więc ja sobie wyjmę. Dzisiaj jest 4 grudnia, dlatego trzeba znaleźć 4. Ja nigdy nie umiem znaleźć tego. Widzowie, więc napiszcie w komentarzu, jak umiecie, a ja sobie to otworzę, bo szukam. Okej, widzowie, ogólnie znalazłem 4 tutaj. Widzicie? Nie zajęło mi to jakoś długo i teraz sprawdźmy, jaka czekoladka. Okej, widzowie, a więc ogólnie czekoladka jest z orzechami. Dobra, więc tak. Cukierek jest cały w czekoladzie. Jest posypany orzeszkami i ma kokos. I to jest ten pralina kokosowa. Że tak, pralina kokosowa jest bardzo dobra. Moja ocena to 10 na 10. Żegnam.